Kochani, bez piździonka chyba nie wracam. Tak mi się przynajmniej wydaje. Już zaglądamy do tego razem. Widzicie go? Widzicie go? Dzień dobry, kochani. Widzę, że mi się tu szeleczka jakoś wygła, wygięła, wyplątnęła się, czy coś. Widzicie za mną plac między blokami. Dzisiaj po pracy szybciutko pokopać trochę monetek. Niech Holandia oddaje, nie? Swoje skarby. To co ma. Także tu już dzieciaki biegają, widzę, kurde, słyszę. Ja lecę tam, stroję się i kopiemy. Kopiemy to, co ziemia odda. A wy ze mną. Zobaczymy do pierwszego fanta. Ławeczka. I wtedy, kiedy nie nagrywam, to wyskakuje moneta. No kurka wodna. A chciałem dwa razy na żywo, to się nie dało. A trzeci raz pięćdziesiąta pierwsza. Pięknie. Między śmieciami obiecujący sygnał. O, jest pięknie. Po otwarciu zobaczcie. Euróweczka wpada. Ale cudna. <laughs> Druga moneta. Euro pięćdziesiąt. Także do normy brakuje jeszcze trzy pięćdziesiąt. Myślę, że się uzbiera. Na następny fajny sygnał. Czy to pucha? Zbyt ostry. Zbyt ostry sygnał. Co to będzie? O, proszę bardzo. No i widzicie, co to jest. Czarno na białym kolorowym ekranie. Takie fanty się kopie. Pięknie dzwoniące na detektorze. No i na razie taka znajda. Kamej piętnaście, część samochodu, reszty nie ma, kupa aluminium zabieramy. No kochani, idę na następną miejscówkę. Tu wpadły tylko dwie monetki. Tylko dwie monetki, trochę śmieci. Pędzimy dalej, zobaczymy. Może na następnej miejscówce coś wpadnie. A i jeszcze puszeczka wpadła. Puszeczka za piętnaście centów, więc pozdrawiam z samotnego wilka. Jak najbardziej. Kurczę, bele. Zbieraj tam, zbieraj, a ja będę zbierał tutaj. Na razie. Do zobaczyska przy fantach. I na drugim placu wydziubana dziesięciocentóweczka. Trzecia moneta dziś dopiero. No kochani, dzisiaj ciężkie tereny sobie wybrałem. Koło domu zaś. No ale trudno. Przez nie też trzeba przejść, też pozaglądać. Wpada dwudziestocentówka, więc czwarta moneta. Mamy euro osiemdziesiąt. Kochani, bez piździonka chyba nie wracam. Tak mi się przynajmniej wydaje. Już zaglądamy do tego razem. Widzicie go?
Widzicie go? Stąd wyszedł. Stąd wyszedł. Tak jest. Bez piździoneczka nie wracamy. Pewnie będzie bazar. Obejrzymy dobrze w domu. Ale nawet gdyby był bazarkiem, leciutki bazarek będzie. To bez piździoneczka nie wracam. Także hasło daje się utrzymać dalej. Bez piździoneczków nie wracamy. Stół do tenisa stołowego. Coś tu słychać na pinpointera. No jest. Jest. Mamy dziesiątkę. Mamy dziesiątkę. I to chyba tylko ją. Także trzy monety i piździonek. Mamy pierwszy lepszy sygnał. osiemdziesiąt sześć jak na monetę albo kapsla. Ale niestety ani do końca moneta, ani do końca kapsel. Tylko część jakiejś zatyczki. Lecimy dalej. Tu jest obiecujący sygnał. Nie głęboko. Aha. No to już poobiecywane. <laughs> To już poobiecywane. No skarby moje, po bardzo długim czasie, po kopaniu dziesiątek śmieci, w końcu dopiero wpadła następna dwudziestka w całkiem innym miejscu. Naprawdę szedłem, szedłem i szedłem. Tych monet nie ma dzisiaj za dużo. Ile tu w sumie mamy? dwa euro trzydzieści. dwa euro trzydzieści i piździoneczek bazarkowy. O, a godzina dobra za mną. Lecę dalej. A tu, kochani, wszystko przerobili. Przerobili ziemię, przerobili wszystko. Idę tam. Tam jest taka przeprawka z łodziami. I połazę na tym zielonym. Potem może w drugą mańkę pójdę. Może tutaj się uda coś znaleźć. A tu widzicie, nowiutkie chodniczki, wszystko nowiutkie, trawników nie ma. Nowe, wybudowane osiedle. Także tak to momentalnie w Holandii wygląda. Taki blok staje w chwilę kupę nowych mieszkań, bo potrzeba. Tyle tu ludzi, takich jak ja i takich, którzy chcą tutaj po prostu zamieszkać na zawsze.
No już nie ma Holandii w Holandii. Ale ja pędzę. Pędzę tu na to zielone. Zobaczymy, co tutaj będzie. Może tu wpadnie jakiś pieniążek, bo na razie jest cinko, cinko, a tu może coś nadrobimy. Może tu młodzież się bawi. A tak wygląda właśnie, kochani, to urządzenie hydrotechniczne. Tam pójdę zobaczyć jeszcze, bo tam zawsze jakieś łódeczki dobijają. A tu, haj, widzicie? Przepławka. Tam poziom wyższy, tu poziom niższy. No i tak sobie przepompowywują wodę, żeby łódeczki mogły przepłynąć. I to wszystko funkcjonuje i działa cały czas. I teraz tu spod takiego hula hopa dwadzieścia centów z piachu. Czyżby tylko to jedno? Mogłoby wpaść więcej, prawda? Kurczę bele. Chowam, chowam do moneciary. To już będzie jakiś chyba ze sześcieru. No i patrz ta, i nie ma w nic więcej. Tu jakiś złom gdzieś bije. Nawet nie wiem co to, kochani. Jakaś malutka drobnosteczka. Zostawiamy. A tu dalej nic. Idziecie ze mną, szukacie. A tu nic nie ma. Ale bida. Ale dzisiaj bida. No nic. Lecimy tutaj, kurczę, między te barierki. Ostatnie szanse na znalezienie monetki z piasku. Albo czegoś jeszcze lepszego. No ale... Ale nie ma. Nie ma. Dobra. Załączę się, jeżeli coś znajdę. Kurczaki. Teraz takie koło wytargałem tutaj. Z tego. Jakaś nierdzewna z jakimiś tutaj takimi dingsami. No pewnie, że zabieramy, nie? Kasa, kasa, kasa. A do tego dzwoni.
Patrzcie teraz, patera, patera. O, ale limuzyna. Pan Mercedes mi się tutaj kłania. Szkoda, że ma zdeptany dach. Kurde bele. Szkoda, że ma zdeptany dach. Może jeszcze się go uda naprostować. Ajajaj. Z takiej dziury. Zabieramy. Zabieramy pana Mercedesa. Spróbujemy go reanimować. Dobra, z tego placu zabaw jest następna moneta, dwadzieścia centów. Także chyba euro dziewięćdziesiąt już. Mało, ale do przodu. O, i kochani, wpadły dwie dziesiątki, których nie nagrywałem. Ale teraz tu za brameczką, spod drzewka, mamy dwa jureczki. Kurczę, ale podbijamy stawkę. Mamy cztery z hakiem, jakieś cztery pięćdziesiąt, czyli do normy nie brakuje dużo. Odrobinka, a dzień się jeszcze nie kończy. A coś tu mamy w grudce. No już tu nawet widzę. No to będzie to. Myślałem, że będzie moneta. A to jakaś taka kłódka roztargana. Tu zapięcie na kluczyk. No nic, zabieramy i pędzimy dalej. I ponownie piękny sygnał. osiemdziesiąt siedem. I albo będzie moneta, albo pucha. No ale widzicie, co na szpadlu wychodzi? Pucha. Nareszcie mam kosz przed sobą tam przy ławkach, pewnie widzicie. Wreszcie opróżnię sakwę ze śmieci, bo kurczę, dzisiaj nie wpadają monety. No nie ma. Taką miejscówę wybrałem, że nie bardzo cokolwiek jest. Tu mam sygnał, ale to będzie śmieciowy sygnał. O kurde, tu nawet nie kopniemy. Pod spodem od razu asfalt czy coś. No, także naprawdę nie ma wam co dzisiaj pokazać jak na razie. Ale pędzimy dalej. Nadzieja umiera ostatnia. No już poza piaskiem, poza piaskiem dziesiąteczka, ale no nagrywam ją tylko dlatego, że nie ma co, bo tak naprawdę nie ma co. Ale może jeszcze, może jeszcze ponarzekajmy trochę i wpadnie co nieco. I teraz mamy pięciocentóweczkę beatrixowską. Ale który rok? To jest P R L holenderski. Kurczę, ale roku wam nie szczytam. jeden dziewięć.
Kurczę, no nie wiem, ale to będzie osiemdziesiąty któryś rok, bo te Beatrixy wychodziły już w osiemdziesiątym którymś roku, także wszystkie osiemdziesiąte roczniki, a i dziewięćdziesiąte pozdrawiamy. No i dobra, kochani, mamy już ponad normę. Patrzcie, jak teraz wpada euróweczka. Piękna odbitka. I jeden euro. Kurczę, elegancko, elegancko mamy ponad pięć. Kolejna bramka, kochani. <laughs> Kolejna bramka. I dwa jurki. Ślicznie. Ha, ha, ha. Z niemieckim orłem, orłem. <laughs> To jest niesamowite. Kolejna bramka z drugiej strony. <laughs> Patrzaj ta. Leży sobie ten oto Tadeusik. I znowu dziureczka. I znowu dwójeczka. Normalnie niesamowite. I teraz z takim oto panem. Pewnie jest pania. Milenijny rok. Spania? A chyba tak, już nie pamiętam, kurczę bele. Ale elegancko do dwutysięczny rok jeszcze szpadlem przywaliłem. Widzicie, zabieram i pędzę. Normalnie jakaś błyskawica mu się na głowie zrobiła. <laughs> A teraz, kochani, z jednej dziury trzy monety, dwadzieścia pięć centów. dwadzieścia pięć centów z jednej dziureczki. Nie ma więcej, sprawdziłem. No raczej nie będzie. Raczej już nie będzie, także razem z tym całym babim latem do przodu. I na zakończenie ostatni dołek. O, i już wypadła, już ją widzę, już ją widzę. Już ją widzę, już wam pokazuję. Tu, cyk. Ostatnia dziesiąteczka. I pomykam. A zrobię wam jeszcze podsumowanie tutaj. Nie będę musiał robić domu. Dobra, kochani, to to już będzie chyba naprawdę ostatni dołek. I dzisiaj chyba piąta dwójka. Pięknie siedzi. Pięknie siedzi. Wyciągamy z traweczki dwójeczkę. Ale wiecie co? Nagram sobie szorcika. Nagram sobie szorcika i dopiero ją wyszarpię. To znaczy, no i wtedy wam pokażę już ją na podsumowaniu. Ja jestem zadowolony. Lecę, pędzę i nagrywam i do podsumowania. No i kochani, tak jak obiecałem, jestem. Jestem na podsumowanku w bardzo pięknych okolicznościach przyrody. Proszę bardzo, proszę bardzo. My są nad wodą. Co to? Co mnie tu, kurde, skupia mnie tu, no.
My są nad wodą, na jakimś takim mulu zrobionym i Tadeusik dwójeczka, kochany piździoneczek jest. I zobaczcie, pomyliłem się. Cztery dwójeczki mam, dwie jedyneczki, pięćdziesiątkę, cztery dwudziestki, kilkanaście, chyba jedenaście dziesięciocentówek, jedna piątka i piątka Beatrixowska. Także jest dwanaście euro. dwanaście euro z haczykiem malutkim. Pięknie pokopane. I niby tylko tak na chwilę, niby tylko tak na chwilę, na dwie godzinki. A jednak, a jednak, kurczę, patrzę na wodę, bo tutaj coś się dzieje, chyba rybki się zaczynają spławiać. Ale my nie o tym. My nie o tym, kurde, lecę, kochani, lecę, kochani. No i trochę złomiksu jeszcze mam, takiego kolorowego. Widzieliście tą obręcz, widzieliście samochodzik, widzieliście, a właśnie, autko, autko, gdzieś tu jest autko. No, panie Mercedesu. To jeszcze jest Mercedesu z zagniecionym dachem, może się go uda zreanimować. Jak nie, to trudno, no. To trudno, no. Pędzę dalej, kochani. Do zobaczyska na następnym filmiku. Dziękuję.